To już szósty dzień, kiedy pan Mariusz P. wisi na drzewie w ramach strajku. Jakie są jego postulaty?
Jebać kominiarzy!
Pogarda, śmierć i płacz dziecka. Te wszystkie czynniki doprowadziły do tej sytuacji. A teraz przenosimy się do pana Huberta Domurada, który przedstawi nam pogodę na najbliższe dni. Dobra.
Okej, chwilę. Teraz tutaj ustaję wszystko.
No, bierz statyw.
Dobrze, zaraz będziemy na wizji, więc musimy się pośpieszyć.
Dobra, wiem, wiem, wiem. Ty, ale nie ma żadnych problemów z anteną.
Nie, nie, przecież, przecież odłączyłem.
Dobra, chodź tędy. Dobra, rozstawiaj. Chyba wchodzimy na wizję. Okej, okej, jest w miarę ostro.
O, Okej. Okej, jesteśmy na wizji.
Dobra, tutaj wszystko działa. Witam serdecznie, tutaj Hubert Domurat, a w dzisiejszym programie przedstawię Państwu pogodę na najbliższe pięć dni. Jutro pogoda będzie przepiękna, około trzydziestu stopni Celsjusza. Jednak już pojutrze pogoda będzie coraz gorsza. Z każdym dniem coraz mniej stopni. Będzie brzydkie słoneczko oraz brzydkie chmurki. Co jest? A! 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 E! Przepraszam bardzo. Pogoda będzie świetna w najbliższych dniach.
Człowiek pierdol. Robi co chce.